Kochani, co piykne i fajne, niestety wartko sie kōńczy. 21 sierpnia, czwŏrtek, ôstatni dziyń naszego wielkigo świynta. Ale to niy kōniec, bo tak naprawdę cały dziyń je wypełniōny piyknym programym i bŏczcie, coby ô 10 w wiosce festiwalowej być, bo bydōm warsztaty dlŏ dorosłych, dlŏ starszych, kany bydziecie mogli uwidzieć, jako sie msy chałupã drewnianōm, chałupã naszōm gōralskōm i bydzie możno samemu utkać, umsyć i bydzie możno tyż sie dowiedzieć, po co to wszyjsko je, a ôpowiy i poprowadzi te warsztaty Rafał Filipiec, znawca jakich mało. Zaś ô godzinie 12 dlŏ tych nojmłodszych zainteresowanych, coby tyż byli razym z nami, przepiykne warsztaty, bydōm mogli se pomalować wszyjske nasze piykne zdobiynia, tu zwiōnzane z naszōm skalnōm ziymiōm, z tōm architekturōm, a poprowadzi te warsztaty Gabriela Czomor, nasza Madziarka. Ô godzinie 1, 13 po połedniu w sanktuarium na Krzeptówkach u stóp Matki Boskiej Fatimskiej modlitwa ô pokój. Wszyjske zespoły, uczestnicy tego festiwalu bydōm jechać tam, coby pomodlić sie właśnie ô pokój na świecie. No i godzina 5, 17 po połedniu. Suchejcie, tam uwidzimy, usłyszymy, fto wyjedzie i fto dostoł to piykne trofeum, jakim je złoto, srebrno i brōnzowo ciupaga. Ale i tyż dowiymy sie, fto dostoł nagrodę Grand Prix i Złoty Zbyrcok na kōnkursie kapel, instrumentalistōw i śpiywokōw ludowych. Bydźcie razym z nami, bo to je wŏżny dziyń. Bydzimy sie żegnać, ale i tyż bydzimy wszyjskich pytać na prziszły rok.